Cześć, witajcie bardzo serdecznie w moim minecraftowym mieście. Dawno się nie widzieliśmy, ale przed wami jest naprawdę ogromny projekt, który pochłonął naprawdę bardzo dużo mojego czasu i głównie dlatego do tej pory nie pojawił się żaden filmik, ponieważ nie chciało mi się do tego projektu wracać. Musiałem go kończyć przez kilka dni, musiałem go robić na raty, ponieważ był duży, a budynek jest tak duży, że nie wiedziałem, co w nim wrzucać. Serio, zobaczcie sami. Słuchajcie kochani, znajdujemy się w moim minecraftowym metrze, ale nie o metrze będzie dzisiaj odcinek. Znajdujemy się tutaj dlatego, ponieważ chcę to metro troszeczkę przebudować i udoskonalić. Jeżeli macie jakieś pomysły albo propozycje, śmiało wpiszcie w komentarzach. A tematem dzisiejszego odcinka jest...
Dragon Ball Z.
Dokładnie tak, a to co widzicie za mną to jest budynek Capsule Corporation. Dla tych co wiedzą albo nie wiedzą, Capsule Corporation jest budynkiem dość charakterystycznym z serii Dragon Ball. W budynku tym mieszka Bulma wraz z rodzicami, jedna z głównych bohaterek anime oraz mangi Dragon Ball. Budynek jest przeogromny, szukałem różnych grafik w internecie, wzorowałem się na tym, co pamiętam z anime lub z mangi. Także wydaje mi się, że w miarę okej udało mi się odwzorować. Zachowałem, myślę, najważniejsze elementy, które w tym budynku powinny się znajdować, a reszta to po prostu moja wyobraźnia i jak widzicie, budyneczek jest kolisty, przez co bardzo ciężko było rozmieścić pomieszczenia w tym budynku. Nawet jeżeli sobie coś tam poplanowałem, podzieliłem to na pokoje, to później nie miałem co w tych pokojach robić, bo było ich bardzo, bardzo dużo, a nie chciałem, żeby te pokoje się powtarzały, różniły tylko pojedynczymi elementami. Dlatego dużo czasu mi to zajmowało. Po pierwsze, robienie w kółko tych samych pokoi, różniących się od siebie małymi szczegółami, jest po prostu nudne i monotonne. Po drugie, nie chcąc robić tego samego, brakowało mi trochę weny i pomysłu, więc musiałem nad tym się pochylić dłuższy okres czasu. Oczywiście nie budowałem tego przez cały okres, gdy odcinków nie było. Nie myślcie sobie o tym, że aż tak długo mi to zajęło. Zajęło mi to w sumie może z tydzień, gdybym robił bez przerwy i siadał codziennie, pracował praktycznie cały dzień, albo przynajmniej całe popołudnia, to myślę, że w tydzień bym się wyrobił, ale nie chciało mi się do tego siadać dzień w dzień przez cały tydzień. Rozłożyłem to na raty i to takie długoterminowe raty, dlatego tak długo nie było żadnego odcinka. Następny odcinek myślę, że będzie z jakiegoś mniejszego projektu, z jakiegoś mniejszego budynku, żeby wypuścić go jeszcze, mam nadzieję, w drugiej połowie grudnia, a w międzyczasie pojawi się coś innego, na co możecie czekać, coś, co o wiele szybciej się nagrywa i o wiele szybciej się montuje. Wchodzimy do środka budynku.
Na początku mamy duże schody i coś, co widzimy w oddali, tam pójdziemy na początek, ponieważ jest to chyba jedna z najbardziej charakterystycznych części Capsule Corporation, czyli ogród. Ogród w środku domu. Postawiłem tutaj kilka drzew, wpuściłem tutaj trochę zwierzaków, dorobiłem oświetlenie, pobudowałem roślinki. Znajdują się tutaj również różnego rodzaju jeziorka, jest trochę wody, mały wodospadzik, czyli taka natura w środku domu. Oczywiście drzewa nie chciały tutaj rosnąć, ponieważ wszystko jest zadaszone, więc drzewa też stworzyłem bloczek po bloczku, tak jak wszystkie krzaczki, rośliny. Zwiedzanie zaczniemy od partera i pójdziemy sobie w lewą stronę. Pierwsze, co widzimy, jest to mała kuchnia, dość klasyczna. Mamy tutaj jakiś stolik, część jadalniana, są skrzynie, mamy książkę z przepisami, kuchnię, zlew, wszystko i lodówka. Czy jest coś w lodówce? Jest. W lodówce mamy produkty schowane. Idziemy dalej. Pierwszy pokój. Jest to mała, pojedyncza sypialnia dla jednej osoby. Laptop, szafa wnękowa, łóżko. Bardzo klasycznie. Takich pokoi będzie sporo w tym budynku. I mamy kolejną sypialnię. Ta jest ciut mniejsza, ciut węższa. Znajdują się w niej bardzo podobne rzeczy. Jedyne, co ją różni, to w zasadzie mniej przestrzeni i kolorystyka. I teraz mamy pierwszy salon. Pierwszy salon z ogromnym telewizorem, ponieważ Capsule Corporation jest to budynek, jak już wspomniałem, rodziców Bulmy. Bulmy, oni są okropnie bogaci i naprawdę mogą sobie pozwolić na najlepsze rzeczy, na rzeczy na wypasie. Dlatego mamy tutaj taki wielki, wielki telewizor. Kolejne pomieszczenie, kolejna sypialnia. Również jest to wąska sypialnia. To, co różni od tej poprzedniej, to w zasadzie kolorystyka i nic więcej. Następna sypialnia, tym razem jest to sypialnia już dwuosobowa z dużym podwójnym łóżkiem, z kanapą. Ale tak samo znajduje się tutaj komputer, książki, nic wymyślnego. I od tej strony możemy sobie wyjść na taras. Na tarasie mamy leżaczki, stolik do grilla, ale myślę, że taras i ogród omówimy sobie na samym końcu, gdy zwiedzimy wnętrze budynku, a jeszcze mamy dużo rzeczy do zwiedzania. Kolejna sypialnia dla dwóch osób, ale z pojedynczymi łóżeczkami. Są tu dwie szafy, troszeczkę inny wystrój, czaszki, głowa smoka. Mamy tutaj ender skrzynię. Idziemy dalej.
I co tu mamy? Kolejną sypialnię. Sypialnia dla jednej osoby, dość wąska, małe biureczko, skrzynia, czyli w zasadzie wszystko, co w sypialni powinno być. A teraz mamy drugi salon, również z wielkim, wypasionym telewizorem. Notebloki umieszczone po rogach pełnią rolę głośników. Ostatnim pokojem, a w zasadzie pomieszczeniem na parterze jest druga kuchnia. To jest już znacznie większa kuchnia. Mamy tutaj jadalnię dla naprawdę wielu osób. W kuchni rosną nam pięknie pędy bambusa. Ponadto mamy po środku dużą wyspę w kuchni. Mamy notebloki pełniące rolę głośników oraz naszą szafę grającą, żeby móc sobie puścić muzykę. Dużo urządzeń kuchennych. Mamy tutaj mikstury, różnego rodzaju piece, książkę kucharską, zlew i oczywiście lodówkę, w której jest jedzenie. Przejdziemy teraz na piętro. Piętro zwiedzimy sobie od prawej strony dla odmiany. Pierwsze pomieszczenie, łazienka. No tak, nie było jeszcze żadnej łazienki. Wszystkie łazienki znajdują się na górze, więc jeżeli kogoś na dole przypili, to ma dosłownie przesrane. Z tych tutaj białych sztandarów zrobiłem coś na wzór papieru toaletowego, który znajduje się przy improwizowanym kibelku. Mamy również książeczkę do poczytania. Jeżeli ktoś planuje jakieś dłuższe posiedzenie, nie ma problemu. Let's go, idziemy dalej. Kolejna toaleta, ta już taka bardziej kameralna, węższa i mniejsza, mniej przestrzenna. A tutaj łaźnia, łaźnia z wielką wanną. Mówiłem wam, że to mieszkanie musi być na wypasie. Dlatego mamy wielką wannę, rośnie nam bambus, półeczki, szafeczki oraz ręczniczki. Idziemy dalej. Tu mamy kolejny salon. Kolejny salon. Ten już jest bardziej kameralny, ponieważ telewizor jest mniejszy. Tutaj rolę głośników pełni obsydian, który został rozrzucony po wszystkich rogach pomieszczenia, żeby była lepsza głębia dźwięku. Tutaj mamy taką przestrzeń na półpiętrze, gdzie można sobie spędzać wolny czas. Mamy tutaj miejsce, gdzie można posiedzieć, sporo książek, stoliki, taki troszeczkę zapychacz wolnej przestrzeni. I przechodząc na drugą stronę, mamy możliwość zajrzenia, co się dzieje w naszym ogrodzie wewnątrz mieszkania z takiego balkoniku.
Tu mamy kolejny zapychacz przestrzeni, który w zasadzie wygląda identycznie jak ten poprzedni. Zanim zwiedzimy drugą stronę tego piętra, pójdziemy na górę i okrążymy górę. Pierwsze co? Prysznice z ręcznikami. Dlaczego? Zaraz wyjaśnię. A tu toaleta. Prysznice na tym piętrze są bardzo ważne, ponieważ jest to clue całego budynku, sala treningowa. Ten, kto oglądał Dragon Balla, na pewno kojarzy takie sceny, gdy Vegeta razem z Tronkiem ćwiczyli na jakiejś sali treningowej. Założyłem, że ona musi być gdzieś w tym budynku, dlatego ją zbudowałem. A jest to nie byle jaka sala treningowa, ponieważ ona ma specjalne urządzenie. Ta cała mata, na której teraz stąpam, można na niej ustawić zwiększoną grawitację, na której trenowali nasi bohaterowie, ale pod warunkiem, że zachowamy wszelkie przepisy bezpieczeństwa, czyli po pierwsze musimy zamknąć drzwi. Po drugie, ustawiamy sobie wartość grawitacji, o ile chcemy ją zwiększyć. Podchodzimy do komputera, tu możemy sprawdzać wszelkie parametry i zanim włączymy tą maszynę, musimy włączyć te dwie wajchy bezpieczeństwa i dopiero teraz, włączając całe urządzenie, ta mata będzie nam generować większą grawitację i powiem Wam, że to działa. Ledwo mogę się tu poruszać na tej macie. Ledwo mogę się tu poruszać. Grawitację zwiększyłem nieznacznie. Ustawiłem najmniejszy poziom mocy, jaki jest możliwy i ja ledwo mogę się tu poruszać. Słuchajcie, przeprowadzimy test. Jestem w trybie kreatywnym. Czy będę w stanie mógł tu latać? Jestem w trybie <laughs> kreatywnym, słuchajcie, i nie jestem w stanie latać na tej... Spróbuję i od razu spadam. Ciężko, ciężko, ciężko się znieść tutaj na tej macie, nawet na trybie kreatywnym. Naprawdę, naprawdę ta sala treningowa robi robotę. I algorytm odwrotny, czyli wyłączamy maszynę, wyłączamy nasze zabezpieczenia. Jeżeli nie wyłączymy tych zabezpieczeń, wciśnięcie tego przycisku, wierzcie mi, nic nam nie da i procedura musi być zachowana, musi być to robione po kolei. Inaczej nie będzie to działało. I dopiero teraz możemy bezpiecznie otworzyć drzwi i wyjść z naszej sali treningowej. Kolejne pomieszczenie na tym piętrze jest to garderoba. Prawdziwy wojownik musi mieć garderobę ze swoimi zbrojami. Są to zbroje Saiyaninów w różnych rozmiarach, z różnych materiałów, w zależności od tego, czy wybieramy się na trening, czy na prawdziwą walkę. Tu mamy taki mini salon, tu już naprawdę mniejszy telewizor i znacznie mniej przestrzeni.
I kolejna rzecz, siłownia. Okej, pierwszy raz robiłem siłownię w Minecrafcie lub coś na wzór siłowni i naprawdę mi to nie wyszło. Na przykład ta ławeczka wygląda bardziej jak stół do ping-ponga niż w rzeczywistości ławeczka. Dlatego umówmy się tak, że jeżeli chcecie, żebym zrobił w moim minecraftowym mieście siłownię, przyłożę się do niej bardzo, napiszcie tylko w komentarzach siłownia. I lecimy dalej. Kolejne pomieszczenie. Tutaj zrobiłem coś w stylu spiżarni, bo tak pomyślałem, że nie ma piwnicy i całe to mieszkanie, cały ten dom nie ma żadnej spiżarni. Dlatego poustawiałem tutaj troszeczkę półek, nawrzucałem skrzyń i stworzyłem coś w rodzaju spiżarni. Kolejne pomieszczenie jest to sypialnia z dużym podwójnym łóżkiem, z szafą wnękową. Przez przypadek założyłem spodnie. Trudno. Idziemy do następnego pomieszczenia. Kolejna toaleta i kolejne prysznice, które, jak wspomniałem, są dość ważne na tym piętrze, ponieważ nie tylko znajduje się tu sala treningowa i siłownia, ale również sala do fitnessu. Drabinki, materac. Też robiłem taką salę pierwszy raz. Jeżeli napiszecie odpowiednią ilość komentarzy albo przynajmniej jeden komentarz pod tym filmem siłownia, to zrobię siłownię w moim mieście w Minecrafcie. Ilość komentarzy zależy od tego, jak szybko ta siłownia powstanie. Jak będzie ich dużo, to postanowię przyspieszyć troszeczkę powstawanie siłowni. Na obecną chwilę planuję tylko kilka mniejszych budynków w mieście, jakieś pojedyncze domki, żeby troszeczkę przyspieszyć dodawanie odcinków z tej serii. Tutaj mamy dwie bieżnie. Próbowałem robić rowerek, ale sobie w końcu odpuściłem. Postanowiłem, że jeżeli będę tworzył siłownię, to wtedy takie rowerki postaram się zrobić. Są tutaj po środku dwa telewizorki, małe, płaskie, kolejne drabinki i tak wygląda nasza sala do fitnessu i taras. Nie można tego nazwać jakimś dużym ogrodem, jest to po prostu taras, jest gdzie sobie przysiąść lub ewentualnie spalić papierosa, czego nie polecam. I schodzimy w zasadzie tymi samymi schodami, którymi weszliśmy. Po drugiej stronie też są te same schody, ale nie zwiedziliśmy jeszcze jednej strony pierwszego piętra, dlatego zejdziemy sobie tędy i wchodzimy do pierwszego pomieszczenia. Sypialnia podwójna, bo co innego można tutaj umieścić. Szafa wnękowa, nie będę otwierał, bo znowu coś przez przypadek na siebie założę. Kolejna sypialnia, kolejna podwójna sypialnia. Ta wygląda tak trochę bardziej mrocznie, spójrzcie tylko na to okno, takie wąskie jak w więzieniu. Ale mamy książkę i myślę, że przez to jest dosyć przytulnie.
Kolejnym pokojem, a raczej pomieszczeniem jest znowu łaźnia z dużą wanną. Naprawdę, mógłbym teraz tutaj siedzieć i w ogóle się stąd nie ruszać. Ale mam wam jeszcze kilka rzeczy do pokazania, dlatego muszę wyjść. Lecimy dalej. Toaleta i kolejna toaleta. I tak wygląda nasze piętro i w zasadzie zwiedziliśmy już cały budynek od wewnątrz. Wychodzimy na zewnątrz, ale hola hola, czemu jest noc? Poczekajmy, aż zrobi się dzień. I tak oto mamy dzień. Bez żadnych cheatów, bez żadnych komend, po prostu magia montażu. Okej, przeznaczyłem na ten budynek naprawdę dużo terenów wokoło, ponieważ chciałem jeszcze zrobić jakiś fajny ogród. Dużo przestrzeni takiej właśnie pomiędzy budynkiem a chodnikiem wypełniłem sobie, jak widzicie, różnego rodzaju kwiatami. W zasadzie wykorzystałem chyba wszystkie możliwe rodzaje kwiatów, jakie są w Minecrafcie. Ogólnie to dużo rzeczy pojawiło się w Minecrafcie od czasu, gdy grałem w niego ostatnio albo grałem z jakimiś tam przerwami. Ostatnio troszeczkę popatrzyłem na to, co nowego się pojawiło. Pojawiło się sporo rzeczy, rodzaje drewna i tak dalej. Będę chciał się z tym trochę bardziej zapoznakomić, grając sobie na survivalu, co dawno nie robiłem, więc być może, ale nie obiecuję, nie mówię tak, nie mówię nie, może pojawi się jakaś seria survivalowa z Minecrafta na moim kanale, tylko taka bardziej mająca jakiś sens oraz cel. Tak jak wspomniałem, na tarasie znajdują się leżaki, znajduje się stolik grillowy oraz sam grill. Znając mnie, wrzuciłem coś do skrzyni, coś co można wrzucić na ruszt. Oczywiście mamy węgiel i mamy mięso. Widzę, że trochę tych ciuchów chyba pozabierałem z tych szaf, albo po prostu miałem je w ekwipunku. Okej. Już mamy upieczone, ktoś zostawił, jego strata. Wrzucamy węgiel, a w zasadzie blok węgla, czyli brykiet. I mięso. Kolejne leżaki. Myślałem, żeby jeszcze dać tutaj parasola, ale za bardzo by to było strokato tutaj na tym tarasie, by było za dużo rzeczy narzucane, a jednak chciałem, żeby on był taki bardziej przestrzenny i coś, co w zasadzie w ostatniej chwili dorzuciłem, czyli schody do wody. Coś w stylu prywatnego, dużego basenu. Można wskoczyć do jeziora i fajnie się bawić.
Na to wpadłem na koniec, bo tak uznałem, że powstała taka skarpa na koniec, taki taras nad wodą i kurczę, fajnie by było, gdyby do tej wody można było wejść i można. Zrobiłem, że można. Okej, czyli to wszystko w zasadzie, jeśli chodzi o ten budynek. Jeżeli wam się podobał, to dajcie łapkę w górę, bo naprawdę kosztowało mnie on dużo czasu i wysiłku, i weny, i w ogóle. Także jak się wam podobał, łapkujcie, łapkujcie. Ja postaram się w jak najszybszym czasie zbudować coś małego i wrzucić kolejny odcinek z tej serii. Być może dorzucę jakąś serię, którą uda się zrobić na szybko, tak jak na przykład odcinek survivalowy. Gram, nagrywam, montuję i wrzucam. A tutaj jednak przy budynkach już kiedyś o tym mówiłem, muszę troszeczkę więcej czasu poświęcić, żeby to rozplanować, przemyśleć, zbudować przede wszystkim, nawet na trybie kreatywnym, gdzie nie muszę wydobywać surowców, zajmuje to dużo czasu. Ok, więc na dzisiaj ode mnie to będzie wszystko.